I mój kolejny gość, pani Róża Thun, eurodeputowana Platformy Obywatelskiej. Witam panią.
Dzień dobry.
Czy pani kocha Polskę?
To jest takie pytanie, tak, na oczywistą oczywistość nawet chyba nie potrzebujemy <laughs> odpowiadać,
A propos. No. A czy pani kocha Polskę tak jak pan Morawiecki?
a to, że pan Morawiecki znowu podkreśla, że jedni są gorsi, a drudzy lepsi, to nie wiem, czy oni to w genach mają, czy to jest takie założenie, żeby Polaków dzielić cały czas. I...
Te pytania rzeczywiście pani poseł słusznie dała do zrozumienia, że one są na swój sposób nietaktowne, bo pytania, w których zawarta jest próba choćby teza, tak, ale nawet mówię, poważne potraktowanie takiej sugestii może jest całkowicie bez sensu, ale pani jest z Krakowa, prawda?
Nie, teza. W tym pytaniu jest teza. Tak.
Z rodziny jak najbardziej związanej z instytucją, którą przynajmniej formalnie reprezentuje także ojciec dyrektor.
Znaczy
Z rodziny, która jest no, z rodziny blisko związanej z Kościołem.
z rodziny Radia Maryja nie.
Nie, z rodziny...
<laughs> Nie no, my jesteśmy, można chyba powiedzieć, ludźmi Kościoła w ogóle, nasza rodzina.
Właśnie, no to proszę powiedzieć, tak, to co pani wczoraj myślała, oglądając te obrazki?
To chyba można po prostu bez owijania w bawełnę. Znaczy ja w ogóle to upolitycznienie katolicyzmu jest dla mnie czymś bardzo bolesnym, mówiąc całkiem otwartym tekstem. To, żeby cały rząd, i to w dodatku przy tym radiu, tam demonstrował swoje przywiązanie do, w tym wypadku nawet do Radia Maryja, powiedziałabym, do instytucji księdza Rydzyka, która robiła im kampanię wyborczą i tak dalej.
Właśnie do czego swoją drogą?
Wykorzystywanie Kościoła w celach partyjno-politycznych i w niektórych i przy niektórych duchownych to taka oczywiste uzależnienie się od partii to jest coś niesamowicie szkodliwego.
A to jest właściwie, ona jest, to jest oczywiste uzależnienie, ale jednocześnie, jak widzimy, ostentacja w manifestowaniu tego, że tak, my tutaj się niczego nie wstydzimy.
Totalna ostentacja w manifestowaniu i to z chrześcijaństwem czy miłością bliźniego naprawdę nie bardzo wiele ma do czynienia. I w dodatku wykorzystywanie takiej okazji, śpiewanie Abba Ojcze, po czym mówienie jedni kochają Polskę, a drudzy nie kochają, bo właściwie o to chodziło w tym tekście.
I jeszcze nie wiadomo, przepraszam, jak się tu w tym jednym kontekście, jak Abba Ojcze, to kto jest ojcem w tym układzie? Mam pytanie.
No nie, no w pieśni wiadomo, kto jest ojcem, prawda?
Ja wiem, ale w tamtym kontekście ojcze dyrektorze, z tą emfazą, jak...
Tak, to już nie chcę im tutaj... Znaczy w ogóle, jeżeli mówimy poważnie o religijności, poważnie o chrześcijaństwie, no to jeżeli poważnie traktujemy chrześcijaństwo, czyli przykazanie miłości, czyli kochaj bliźniego swego jak siebie samego, prawda?
Mhm.
I I kiedy patrzę na to takie demonstrowanie przywiązania do Kościoła albo do tej jednej frakcji w Kościele katolickim, która ewidentnie jest i chyba też tego nie musimy ukrywać, no to całe Radio Maryja i rodzina Radia Maryja i tak dalej, to jest jakaś taka grupa w Kościele katolickim. Przywiązanie, demonstrowanie tego przywiązania i zbyt bliska współpraca rządu i tej części katolików no jest czymś bardzo szkodliwym zarówno dla społeczeństwa polskiego, jak i dla samego Kościoła katolickiego. I to jest po prostu bardzo niepokojące.
Jest...
I potem, jeżeli właśnie mówimy o miłości bliźniego, premier, który mówi, jedni kochają Polskę, a drudzy nie kochają, i potem właśnie takie rozliczenia, no okej, to jest powiedzmy, o co naprawdę chodziło.
Mhm. Nie, nie, mówi, nie kochają jeszcze tak dobrze jak my. Mhm.
No. I potem takie rozliczenia, ty kochasz, ja nie kocham, a czy pani kocha Polskę, prawda, i tak dalej. No to ma straszne skutki w społeczeństwie i to jest kontynuacja tego, co zaczął Kaczyński, prawda?
A teraz gdyby to przełożyć na taki polityczny konkret, bo przed nami są jedne wybory i drugie wybory. Pani będzie zapewne startowała po raz kolejny w okręgu małopolskim, czyli no raczej konserwatywno-tradycyjno-religijnym dość. Nawet chyba powyżej takiej średniej polskiej. Chodzi mi o to, czy prowadząc konkretną kampanię polityczną, czy stosunek Kościoła, czy biskupa, czy poszczególnych księży, to jest coś, co pani odczuwa, czy to jest coś niezauważalnego?
Dla mnie to chyba nie jest zauważalne, bo się... No ja jednak jestem wielkim zwolennikiem, zdecydowanym zwolennikiem rozdziału Kościoła i państwa. To jest... Chrześcijaństwo na pewno jest taką podstawą, na której budowała się Europa. I ono rzeczywiście jest. Nasze wartości, demokracja, dbałość o słabszego, no wszystko możliwe, prawda? To się opiera na wartościach chrześcijańskich i jeszcze do tego dochodzi wiele elementów, nie mamy czasu ich tu roztrząsać. Potem w tej rzeczywistości mamy ludzi wierzących, niewierzących, będących w różnych religiach i kościołach, ale Kościół i bardzo dobrze. I jesteśmy za to odpowiedzialni, żeby każdy mógł realizować to swoją religijność albo niereligijność w taki sposób, jak jemu to pasuje. Ale Kościół, związanie takie bliskie Kościoła i rządu, robienie ustaw pod to, co biskupi by chcieli na przykład, albo wypowiadanie się biskupów na tematy stricte partyjno-polityczne, albo takie techniczne już jak komisja Macierewicza na przykład, no to jest coś strasznie szkodliwego. Ja od siebie to tak daleko odpycham, że moje praktyki religijne albo ich brak to jest moje, tak jak każdego obywatela.
Ja rozumiem, to ja rozumiem. Tylko chodzi mi o to, czy na etapie...
I nie zamierzam też przed nikim się z tego tłumaczyć, prawda?
To ja też rozumiem, ale czy jednocześnie w rozmowach, nie wiem, z ludźmi ze swojego otoczenia, choćby ze swojego sztabu, to jest coś takiego, kurczę, ten, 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 albo większość proboszczów to będzie przeciwko mnie i to jest dla mnie problem polityczny.
Ja dotychczas nigdy się tym nie zajmowałam, muszę uczciwie przyznać.
Nie.
Ja Uważam, że przede wszystkim bym bardzo chciała.
Bo o wielu politykach Platformy mówi się, że boją się proboszczów albo biskupów.
Ja się nie boję ani proboszczów, ani biskupów.
Czy nie zaprzeczyła pani, że są tacy, którzy się boją?
Ja myślę, że są tacy, którzy chcą się przypodobać, nie tylko w Platformie. W Polsce jest trochę taka tendencja, co Kościół na to powie, prawda? My jeszcze mamy sumienie. Jeżeli ktoś wierzy w sumienie, to jeszcze mamy sumienie i my politycy, i my musimy naprawdę zastanawiać się zgodnie z naszym sumieniem, jak mamy tworzyć to prawo, żeby ono się zgadzało i ze sumieniem moim.
Ale my kto? My politycy.
To jest bardzo trudne wyzwanie dla polityka, bo ludzie są bardzo różni, prawda? I ja muszę to prawo robić tak, żebyśmy się w nim mieścili wszyscy, żeby ono nie, jak powiedzieć, no naturalnie najbardziej dramatycznym przykładem jest aborcja. I teraz ja nie jestem zwolennikiem zaostrzenia prawa aborcyjnego, chociaż bardzo bym chciała, żeby aborcji na świecie nie było.
A za złagodzenie pani jest?
Ale ja na razie uważam, że nic lepszego niż ten kompromis, który jest, nie wymyślimy.
I czy koleżanki bardziej, że tak powiem, o nastawieniu feministycznym nie karcą pani za tą stronę?
Ale prawo musi być takie, ale karcą mnie, tak, ale ja myślę, że nic lepszego nie wymyślimy i bardzo nie chciałabym, żeby to był kolejna
Wojna.
wojna właśnie, że znowu się będziemy dzielili o nasz stosunek do aborcji. Ale prawo musimy robić tak, żeby ludzie, którzy mają tą samą skalę wartości, co ja, jeżeli ja tworzę prawo, i ci, którzy mają inną, żebyśmy się w tym prawie mieścili. Nikt nikogo nie zmusza do uczynków, które uważamy za złe. Ale jeżeli ja coś uważam za złe i to pochodzi z tego, w co ja wierzę, to to się odnosi do mnie, prawda? Ja prawo muszę tak robić, żeby moje praktyki mogły się w nim zmieścić, żebym ja mogła żyć zgodnie z moimi wartościami, ale żeby ci inni też mogli żyć zgodnie ze swoimi wartościami.
Czyli prawo, także jak zaczęliśmy od słów, które dzielą, także prawo nie powinno dzielić.
Prawo musi nas łączyć, ono musi obejmować wszystkich. I w dodatku, akurat jeśli chodzi o aborcję, my zaostrzeniem prawa nic dobrego nie zrobimy, jej nie będzie mniej. Ale miłością bliźniego, otoczeniem opieką tych ludzi, którzy mają problemy, którym można pomóc, którym należy pomóc, prawda? Otoczeniem ich i materialną pomocą, i życzliwością ludzką, to na pewno miałoby dobre efekty. I tego mi bardzo brakuje.
Teraz trochę o...
Ja bym nie chciała, żebyśmy społeczeństwo dzielili, potępiali ze względu na poglądy, na praktykę, na trudne warunki materialne. Dlaczego tak u nas brakuje tej woli pomocy sobie nawzajem? I to by były, zamiast demonstrowania swojego katolicyzmu czy przywiązania do księdza Rydzyka, chciałabym, żeby rzeczywiście trochę było praktyk.
Czyli więcej dobroci, mniej manifestacji.
<laughs> Strasznie się tutaj...
A gdyby o Europie chwila, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość, co...
I w Europie jest tak samo, bo dlatego w całej Europie jest tak samo, prawda? Bo wszyscy się opieramy na tych samych wartościach.
No to Wielkiej miłości bliźniego to na ulicach Paryża w tych dniach nie widać na przykład. Ale to zupełnie na marginesie. Natomiast o czymś innym chciałem powiedzieć.
No ale jak jakiś dziennikarz na przykład obsmaruje Macrona, że się źle w tym konflikcie zachowuje, to jakoś nie słyszałam, żeby służby specjalne go szarpały, chodziły do niego do domu. Na razie nie widziałam takich relacji.
Na razie, a proszę powiedzieć, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość, niezależnie od tego, jak ocenimy kontekst, motywy, to w sprawie Sądu Najwyższego, nie nazwałbym tego poszło na kompromis, ale wycofało się z pewnych rozwiązań. Forma tego też jest dyskusyjna, ale wycofało się. I słychać narrację pod tytułem, że to jest może nawet więcej niż złagodzenie konfliktu, ale wygaszenie konfliktu między polskimi władzami a instytucjami unijnymi, nie tylko Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Czy pani ma wrażenie, że jeśli chodzi o atmosferę relacji między dwiema stronami, choć trudno do końca mówić o dwóch stronach, wiadomo, ale Bruksela, Warszawa,
Trudno też o relacjach mówić niestety.
czy nastąpiła jakakolwiek odwilż, czy nic takiego?
Ja nie mam wrażenia. Na razie nie mam żadnego wrażenia. Oczywiście, że bardzo dobrze jest, że się rząd polski zastosował do tego, co powiedział Europejski Trybunał Sprawiedliwości i wycofał tę ustawę na razie z praktykowania tej ustawy. Ale to, że komisja mówi bardzo wyraźnie, nie wycofujemy skargi do Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości, to wskazuje też na bardzo głęboki brak zaufania do polskiego rządu. Nie wiemy, jaka nowela nam spadnie jutro na głowę. Sejm przegłosuje w ciągu nocy, a prezydent podpisze rano.
Teraz podobno mają być łagodni do wyborów.
No, ma być łagodnie, bo się zbliżają wybory, ale licho wie, co z tego będzie dalej. I ponieważ wyroki Trybunału Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości to jest część ustawodawstwa, prawodawstwa europejskiego, więc ten wyrok, mam wrażenie, że on jest po prostu potrzebny w ustawodawstwie europejskim, żeby było jasno powiedziane, co wolno, czego nie wolno po wsze czasy. To nie jest tak, że komisja składa ten wyrok, który ma dotyczyć Sądu Najwyższego i tej ustawy.
Ale mówi pani ten wyrok, który i tylko Sądu Najwyższego, czy KRS-u też?
No, KRS-u też oczywiście. To jest całe uzależnienie, upartyjnienie, ubezwłasnowolnienie sądu.
A proszę powiedzieć, czy pani poseł, czy jakieś wróbelki tam ćwierkają, czy na przykład tą historię typu KRS to już TSUE zdejmie ze stołu? Bo to mi się wydaje równie ważne, jeśli nie ważniejsze niż Sąd Najwyższy.
To jest szalenie ważne, ale Trybunał Sprawiedliwości nie robi żadnych przecieków. Oni jak dadzą wyrok, to dadzą wyrok, uzasadnią go, opiszą go bardzo wyraźnie i zobaczymy, prawda? Wszystko się zaczęło od tej słynnej sprawy portugalskiej, od sędziów portugalskich, kiedy to Trybunał Sprawiedliwości w sprawie tych sędziów portugalskich, która nie była taka bardzo trudna, ale skorzystał z tej okazji, żeby dać taki wyrok, w którym jest bardzo wyraźnie napisane, po pierwsze, że każdy sędzia w Unii Europejskiej jest sędzią europejskim, jest sędzią w całej Unii Europejskiej, po drugie, co to jest niezawisłość i niezależność sędziowska i że Europejski Trybunał Sprawiedliwości jest tym miejscem, do którego należy zgłaszać łamanie prawa, to znaczy uzależniania sądów. Prawda? I od tej sprawy portugalskiej to wszystko się wzięło, bo ten wyrok portugalski w tej chwili jest częścią ustawodawstwa europejskiego. I teraz ten wyrok, który dotyczy sądownictwa w Polsce i uzależniania sędziów w Polsce, jest dalszym takim rozwojem, dokładniejszym zapisem prawa europejskiego. Komisja Europejska będzie miała się do czego odnosić, Rada się będzie miała do czego odnosić, Parlament Europejski będzie miał się do czego odnosić, więc to jest ważny wyrok dla całej Europy, nie tylko dla Polski. To jest wyrok, który będzie bardzo ważny dla całej Europy, bo my mamy takie szaleństwa nie tylko w Polsce, ale wszyscy widzimy, co dzieje się na Węgrzech. Zobaczymy, co Salvini wymyśli we Włoszech. No takie zagrożenia są, prawda? I
Czy pani jest spokojna o to, co się zdarzy w Dzień Matki w przyszłym roku?
Dzień Matki w przyszłym roku są wybory?
Mhm.
Nie, no w ogóle nie jestem spokojna o sytuację polityczną.
Chodzi mi o to, czy zgadza się pani z tymi spekulacjami, że te wybory w sensie europejskie, temat wyborczy, wątek Europa, tak czy nie, bardziej, mniej, że to faworyzuje opozycję? I w związku z tym, jak twierdzą niektórzy, jest ona raczej w uprzywilejowanej sytuacji przed wyborami?
Znaczy, opozycja w Polsce na pewno nie jest w tej chwili w uprzywilejowanej sytuacji, ale wyborczo-mentalnym, ale no ja jednak no ciągle koledzy z różnych krajów w Parlamencie Europejskim się mnie pytają, czy coś drgnęło, czy Polacy rzeczywiście widzą, jaka jest niebezpieczna sytuacja dla Polaków, dla nas, dla obywateli polskich.
Ja mówię w sensie takim przesłania wyborczego. I co im pani mówi?
I ja mówię, że drgnęło, że już te wybory samorządowe pokazały to, że jednak nie PiS wygrał chyba we wszystkich miastach większych i w bardzo wielu mniejszych, tak jak patrzę na Nowy Sącz na przykład, Tarnów i tak dalej, prawda, w takich wschodnia Małopolska, która jest mekką PiSu, jednak tam PiS w miastach nie wygrał. Jeżeli patrzeć na regiony, no to tak samo, to jest mniej więcej 50 na 50, powiedziałabym, z przewagą tych środowisk niepisowskich.
Czyli drgnęło, tylko nie wiadomo, czy drgnięcie jest wystarczająco silne.
No ale najpierw musi być drgnięcie, żeby poszło dalej i wydaje mi się, że Polacy jednak coraz realniej, bo tak patrząc na moją własną osobę, ja od dawna to twierdzę, tak głośno jak tylko potrafię, że rząd PiSu chce nas wyprowadzić z Unii Europejskiej. Oni tej Unii nie znoszą, oni by chcieli mieć pełną swobodę, żeby tutaj autorytarną władzę wprowadzać i tę pełnię im jakoś ogranicza ustawodawstwo europejskie i to, że Polacy są proeuropejscy. Więc oni Robią tą potworną antyniemiecką kampanię, twierdząc ciągle, że to nie Unia, tylko Niemcy, nie Bruksela, a Berlin, nie Juncker, a Merkel i tak dalej, bo łatwiej jest antyniemiecko ludzi nastawić niż antyeuropejsko. Nie znoszą tej Unii Europejskiej, ale i kombinują cały czas, co zrobić, żebyśmy z niej mogli wyjść. Jeżeli nawet mówią, że nie chcą wyjść, no to prawo tak ustawiają, żebyśmy się nie mieścili we wspólnocie europejskiej. I do niedawna jeszcze wszyscy mówili, ach, ty taka Europejka, już przestań przesadzać, nikomu do głowy nie przychodzi wychodzenie z Unii Europejskiej. To się bardzo zmieniło. Dzisiaj już bardzo wiele osób mówi, że to niebezpieczeństwo jest realne, a Polacy są Europejczykami i chcą być w Unii Europejskiej. I to wydaje mi się, że jednak daje wielu osobom do myślenia, że widzą, że nas tutaj izoluje się z tej grupy państw, społeczeństw demokratycznych, do których tak nam zależało, żeby należeć.
To jeszcze jedno pytanie, ponieważ zauważyłem,
I to myślę, że w wyborach zagra jakąś rolę, że my chcemy, że my czujemy się Europejczykami, chcemy być w Unii, bezpiecznie się w Unii czujemy.
że jak to się mówi, retweetowała pani wpis z linkiem na Twitterze, wpis z linkiem do tekstu Sławomira Sierakowskiego, w którym stawiał tezę, że wasze ugrupowanie w europejskiej, czy Grupa Polska będzie drugą frakcją w europejskiej, o nawet teraz widzę, jak się pani oczy śmieją, będzie drugą grupą w Europejskiej Partii Ludowej i że w związku z tym także, że Polak opuści stanowisko szefa Rady Europejskiej, to jednak coś Polsce, która jest, da Bóg, będzie znowu bardzo ważnym krajem europejskim i cenionym, że coś Polska dostać powinna i to na przykład może być funkcja, mówiąc w skrócie, marszałka Parlamentu Europejskiego i mogłaby to być kobieta, a nawet powinna być to kobieta i wśród kandydatek dwóch autor wymienił panią, z czego wynika, że ta perspektywa nie jest pani obca.
<laughs> No wiem, o czym pan mówi. <laughs> No, jak przeczytam ten artykuł, to już mi nie jest obca.
Ale spodobało się pani.
Zawsze się człowiekowi podoba, jak ktoś go docenia.
Czy to jest...
I ja bardzo lubię, jak ktoś moją ciężką pracę docenia.
Czy kolega redaktor Sierakowski namalował scenariusz prawdopodobny, czy to taka publicystyczna, co wiem po publicystach, coś o nich wiem, że tak trochę puszczają czasem wodze wyobraźni i inni.
A może to jest takie życzenie też, że warto bić się o ważne pozycje.
Ale czy to życzenie jest zakotwiczone, że tak powiem, w realu?
Znaczy, jeżeli rzeczywiście dążyć do czegoś uparcie, to to się może urealnić. No, wszystko się może urealnić, jeżeli rzeczywiście grupa, ekipa, platforma walczy o to, żeby mieć najważniejsze pozycje w instytucjach europejskich. I myślę, że naprawdę musimy mieć te najważniejsze pozycje w instytucjach europejskich. My musimy wygrać wybory w maju. To jest niezwykle ważne, żeby odsunąć, żeby z Polski większość osób, większość posłów, która pójdzie do Parlamentu Europejskiego, była konstruktywna w stosunku do Unii Europejskiej.
Czyli żeby był też jasny sygnał, my chcemy być w Europie, jesteśmy i wracamy.
I mamy tam coś do powiedzenia, prawda?
Mhm.
Konstruktywnie. Chcemy rzeczywiście tę Europę coraz bardziej wzmacniać i budować. Na tym najbardziej Polska korzysta.
I ta konstruktywna grupa musi mieć ważnych przedstawicieli w instytucjach.
No to wszystko wiemy. Róża Thun, bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.